Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Karpackie Podróże Małe i Duże. Naszą wędrówkę rozpoczynamy od miejsca, gdzie odbyła się słynna bitwa pod Gorlicami, która wpłynęła na losy pierwszej wojny światowej oraz zmieniła bieg historii.
Bitwa pod Gorlicami miała miejsce w czasie trwania pierwszej wojny światowej. Walki te trwały pół roku, natomiast starcie decydujące zapoczątkował atak wojsk niemieckich oraz austro-węgierskich drugiego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku. W tym samym czasie przerwany został front rosyjski. Bitwa ta odegrała niezwykle ważną rolę w dziejach pierwszej wojny światowej, ponieważ przełamanie frontu rosyjskiego przez austro-węgierskie oraz niemieckie wojska zapoczątkowało całą serię sukcesów centralnych państw, które sprawiły, że armia rosyjska została odrzucona daleko na wschód. Następnie przyczyniło się to do upadku caratu oraz wybuchu rewolucji na terenie Rosji. Te wydarzenia zaważyły na losach Europy Środkowej i Wschodniej po zakończeniu konfliktu zbrojnego. Tereny gminy Sękowa usiane są zabytkowymi cmentarzami z pierwszej wojny światowej, zaprojektowanymi przez Duszana Jurkowicia. Tereny gminy są zamieszkiwane głównie przez Polaków oraz mniejszość narodową Łemków. W gminie znajdują się bardzo atrakcyjne zabytki historyczne. Są to przede wszystkim świątynie z szesnastego i siedemnastego wieku wpisane na Światową Listę Dziedzictwa Kulturowego UNESCO, a także cmentarze z okresu pierwszej wojny światowej. Cerkiew w Owczarach znajdowała się już w tysiąc czterysta dwudziestym roku, jednak obecna pod wezwaniem opieki Bogurodzicy wzniesiona została w tysiąc sześćset pięćdziesiątym trzecim roku przez miejscowych grekokatolików jako świątynia parafialna.
Kościół pod wezwaniem świętego Filipa i Jakuba znajduje się na pograniczu wsi Sękowa i Siar. Złożony jest z pięciu członów: prezbiterium, nawy, zakrystii, wieży i sobót. Dokładny rok powstania kościoła nie został archiwalnie potwierdzony. Określa się czas budowy ogólnie na szesnasty wiek. Co roku w kościele w ramach programu Muzyka zaklęta w drewnie odbywają się koncerty, które gromadzą pasjonatów muzyki.
Kamila, musisz przyznać, że takie obiekty to prawdziwa uczta dla ducha.
No zgadza się. Ale już skoro mowa o uczcie, zgłodniałam. Chętnie bym coś zjadła.
Mam dla ciebie niespodziankę.
Jaką?
Przysmak tego regionu. Prązioki.
Prązioki? Co to takiego?
Sama zobaczysz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa. Czym mogę służyć?
Słyszeliśmy, że można u pani tutaj zjeść prązioki.
A można. Właśnie w tej chwili piekę, bo czekam na gości. To są właśnie te placki.
Dziękujemy bardzo.
Podam zaraz talerzyki.
Chętnie bym się zrelaksowała. Masz jakiś pomysł?
Postaram się coś zorganizować.
No to idziemy.
Gmina Sękowa obfituje w wiele atrakcji turystycznych przez cały rok. Południowo-wschodnią część obszaru gminy Sękowa stanowi Magurski Park Narodowy. To tam właśnie w swoistym mikroklimacie są odpowiednie warunki dla fanów sportów zimowych.
Popatrz, Kamil, jak tutaj jest pięknie.
Piękne widoki.
A słyszysz to, co ja?
Trudno tego nie słyszeć.
W zimie się tu nieźle szusuje, a w lecie
A w lecie?
wędruje.
To idziemy.
No i jak ci się podobało?
Wiesz, na początku nie chciało mi się schodzić za bardzo na nogach w dół, ale to był naprawdę świetny pomysł.
Wapienne to wieś położona w gminie Sękowa w powiecie gorlickim. Historia miejscowości sięga szesnastego wieku. Wapienne to jedno z najmniejszych polskich uzdrowisk. Do leczenia schorzeń narządów ruchu, reumatycznych, układu krążenia i skóry wykorzystuje się głównie wody mineralne siarkowe.
No, Kamil, udała ci się niespodzianka, ale nie ukrywam, że wolałabym, gdyby to było morze.
Może powiadasz? Dobra, nie ma sprawy.
No dobrze, no to zdaje się na ciebie.
No to Kamila, wychodź z wody i idziemy.
Okej. Wow, no ty to masz, Kamil, pomysły. No, muszę przyznać, że ty i oczywiście Beskidy coraz bardziej mnie zaskakują.
Przekonasz się jeszcze, pomysłów mi nigdy nie brakowało. Na razie zażywaj jodu.
Co teraz robimy? Masz jakiś pomysł?
Może teraz ty coś zaproponujesz?
Hmm, słyszałeś o takiej miejscowości Banica?
Słyszałem.
Piękne miejsce.
To prawda.
Idziemy?
Idziemy. Zanim wybierzemy się do Banicy, skosztujemy tutejszych wód siarkowych, z których słynie Wapienne.
Czuję posmak siarki.
To prawda, ma taki posmak.
Miejsce, do którego dotarliśmy, to Banica. Nie ma nic wspólnego z wygnaniem. Ostatni raz miałem okazję być tutaj zimą, yy, jeżdżąc na nartach biegowych. Nie wiedziałem, że latem jest tutaj również pięknie.
Słyszysz, Kamil? Ktoś tam gra.
Stop kapela, gości mamy, a więc pięknie was witamy.
A,
Co toście się na narty do nas wybrali?
Nordic Walking uprawiamy.
a cóż to jest ten Nordic Walking?
A gadajcie se po naszemu.
Ano takie chodzenie po górkach z kijkami.
A co to tak z kijkami? Nogi wam nie wystarczają?
Ano łatwiej z kijkami.
A no to zapraszamy was tu do ogniska.
Bo widzimy, coś ci się zmęczyli, to krapeckie, chodźcie tu na kiełbaskę, z nami se tu upiekemy, zjemy se kiełbaskę, to się posilicie, a później się razem wybierzemy na ten working, walking, czy jak mu tam było.
No niech będzie, ale muzyka, nie stójcie i nagrajcie. Hej.
Popatrz, Kamil, jak dobrze trafiliśmy.
Widzisz, wędrując po Beskidach można trafić na wiele różnych wspaniałych przygód.
No, zdecydowanie.
Dzisiejszy odcinek programu kończymy w niesamowitej atmosferze przy ognisku w Banicy.
A my zapraszamy na kolejny odcinek z serii Karpackie Podróże Małe i Duże.
A my idziemy jeszcze pobiesiadować.